Szanowni Państwo, sezon wakacyjny już prawie w pełni, lato zawitało, zawitało także do Krakowa, a skoro sezon wakacyjny i ostatnia przed wakacjami wystawa w Międzynarodowym Centrum Sztuk Graficznych w Krakowie, no to oczywiście wystawa związana z podróżą. Podróż między Tajpej a Warszawą, w tej podróży grafika, graficy i graficzki także, a może przede wszystkim podróżować będą z nami i zapraszać nas będą w podróż do swoich światów, ale także właśnie do takiego nawzajem poznania się, jak działają warszawscy graficy związani z Akademią Sztuk Pięknych w Warszawie, z Wydziałem Grafiki tamtejszym i jak działają artyści z Tajwanu. Pani Ireno, od czego zaczął się pomysł na tę wystawę i na tę współpracę?
Pomysł zaczął się w sumie już jakiś czas temu. Pisaliśmy projekt, e, który miał jakby nawiązać współpracę między naszą uczelnią oraz uczelnią w Tajpej. Tak naprawdę to było jeszcze w listopadzie. No niestety tam projekt nam na razie jest, że tak powiem, w zawieszeniu. I wtedy powstał pomysł, że może zrobimy taką, taką pierwszy krok, krok wstępu do takiego, że tak powiem, wspólnej współpracy, wystawę wspólną. I właśnie z tego się zaczęło na początku od idei, później od właściwie jakiegoś tam nawiązywania kontaktów. My w sumie mamy kontakt z ambasadą Tajwanu, więc, że tak powiem, to akurat był nam uprościło troszeczkę sprawę. No i tak zaczęła się nasza wspólna przygoda.
A czy to jest na razie taka podróż tylko, nazwijmy to trochę wewnętrzna, czy Państwo już mieli okazję być, niekoniecznie przy okazji tego projektu, ale w ogóle właśnie w Tajpej i poznać tych artystów, którzy współpracują w ramach tego projektu?
Znaczy, jeśli chodzi o mnie, to akurat miałam e, zaszczyt e, w zeszłym roku dostać nagrodę właśnie z, z dziedziny Biennale Grafiki w, w Tajwanie.
Które jest znakomite, proszę Państwa, należy je śledzić.
I właśnie wtedy się nawiązał kontakt właśnie z panem dziekanem z Uniwersytetu Artystycznego w Tajpej. I właśnie on powiedział, że bardzo chętnie by z nami zrobił kiedyś wspólny projekt. I właśnie wtedy, jak już wróciłam, to na początku właśnie powiedziałam właśnie do kolegów, koleżanek, że jest taki pomysł, może coś z tym zróbmy. No i tak na początku to tak jeszcze musiało troszeczkę wyczekać, a później to ruszyło i właśnie doszliśmy.
Potem już pełną parą i efekty będziemy...
Tak. I doszliśmy właśnie do tego etapu, że tak powiem.
Tak jest. I efekty możemy podziwiać rzeczywiście w centrum. Bardzo ciekawy jest też pomysł aranżacji, ponieważ z jednej strony Jakby nie rozdzielamy tak zupełnie tych dwóch grup artystycznych, ale jednocześnie one rzeczywiście trochę są jednak rozdzielone. To jest, no, trzeba przyjść, zobaczyć przede <laughs> wszystkim. No, oczywiście też będziemy to Państwu w ramach naszego filmowego oprowadzania starali się pokazać. Tajwańczycy, Tajwanki, bo rozumiem, że i graficzki, i graficy biorą udział w wystawie.
Tak, zdecydowanie.
Ilu mamy gości z Tajwanu?
Z Tajwanu mamy cztery osoby, czterech artystów, grafików, graficzek. Właśnie z Polski jest osiem, dokładnie z Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. I właśnie ten pomysł, żeby tak troszeczkę, jak pani wspomniała, pomieszać te prace między sobą, żeby pokazać tak jakby porozumienie, wymianę między kulturami.
Tak, myślę, myślę, że nie ma tu rzeczywiście takiej wyraźnej granicy.
Tak, żeby...
Natomiast widać, myślę, jednak pewne cechy swoiste dla każdego z tych środowisk.
Zdecydowanie tak. Zwłaszcza, że widać, że powiedzmy ta, ta różnica Europa-Azja, no bo różna kultura, różna mentalność, więc to, że tak powiem, możemy obserwować właśnie patrząc na, nawet na kolorystykę tych prac, prawda, bo to też...
Tak, na zainteresowanie przyrodą, ci z Państwa, którzy właśnie kochają egzotykę, zwłaszcza tą dalekowschodnią, na pewno się nie rozczarują, bo ona jest obecna na wystawie, a z drugiej strony, kiedy patrzę na pracę artystów Warsza- i artystek warszawskich, to widzę taki silny chyba rys społeczny.
Tak. Tak.
Jest to, to taka komentująca grafika, aczkolwiek ten komentarz nie jest takim komentarzem absolutnie wprost. On oczywiście pięknie wyzyskuje to, co narzędzia i media graficzne dają artystom, ale rzeczywiście no, widać tą różnicę światu. No to zapraszamy Państwa oczywiście bardzo serdecznie, ale ponieważ, jak powiedziałam, wystawa jest dwuczęściowa, czy mamy dwa zbiory twórcze na tej wystawie, więc nietypowo nasz film będziemy kontynuować jeszcze w języku angielskim. All right, so now we will say some words in English because we have exhibition that are made, that was made by two group of artists. One of those group is the group of Warsaw artists or Warsaw-based now artists, and the other one is from Taipei, uh, from the Academy uh, in Taiwan. So, Kimba, please, what is the idea uh, of the exhibition and what are the differences between the works of Warsaw artists or Warsaw-based artists and the Taiwanese?
So you can see that, uh, in fact, uh, we wanted to create this kind of beginning of some understanding and cooperation. And because, thanks to Irena's contacts, we know that the, that the Taiwanese university is very interested in further cooperation. So we just kind of wanted to extend our hands to, you know, invite them first to Poland so that, you know, they can feel welcome.
So it is a little bit a beginning, a beginning of a, hopefully of a very long journey.
Yes, this is an introduction. Yes, yes. So, so that's why we wanted to just, you know, begin from, you know, just a little introduction. And, you know, and Krakow is one of the most beautiful cities in Poland. So, of course, it's a good place to start.
Yeah, definitely. This especially at the beginning of the holidays.
All right. So as we said in the Polish part of the, uh, of the movie, we can see clearly differences between those two, well, circles of artists. According to me, and according also to what Irena uh, said before, uh, Taiwanese artists are probably, from the Polish perspective, a little bit exotical. They are dealing with, uh, well, a lot of colors. Mm-hmm. This is something that definitely differs the works. Uh, Warsaw part is rather, you know, black and white with different shade of gray.
Get inspired by Warsaw. What do you, <laughs> what do you get?
Yes, and Taiwanese, you know, I've, uh, I've been to Taiwan a uh, long time ago, something like uh, thirteen years ago, but uh, it's definitely a, a very beautiful place in the world, and um, it is colorful, so we can see it also here uh, on the prints, and probably majority of the viewers will be very easily recognizing which part is from which circle of art.
Um, especially in Taiwan, that the natural world is such an important part of the culture, and that there is a great pride in how beautiful um, the, the land is and the landscapes. And so you can actually see within how nature is very important to the Taiwanese artists and that it is an important part of their work.
Okay, so as we said, hopefully it's a well, beginning of a very beautiful and hopefully very long, long <laughs> journey with many artistic stops. Now it's this first stop in Krakow. The Warsaw is meeting Taiwan, Taipei, in fact, yes.
Taipei.
Hopefully next time also the artists from Taiwan, from Taipei, they can come to Krakow. For now, we are, yes, we are now greeting, uh, sending greetings to all of you.
Welcome them.
And thank you very much for your beautiful works that we can see and uh, present to the public now here in Krakow.
We are very grateful. Thank you.
Thank you.